AtelieRPG przedstawia Jara Mnie. Warhammer 40 000 Imperium Maledictum. Cześć, jestem Janek i w imieniu AtelieRPG zapraszam Was na pierwsze nagranie z serii Jara Mnie. Będzie to miejsce, w którym będziemy opowiadać Wam o systemach, które są dla nas ważne, inspirujące, zwyczajnie je lubimy. Część z tych nagrań będzie w formie recenzji, inne jako pogadanki czy poradniki. Ja zacznę od omówienia systemu Warhammer 40 000 Imperium Maledictum. Jest to kolejny system osadzony w realiach Warhammera 40 000, które możecie poznać w grach figurkowych, komputerowych, książkach i kłótniach w internecie o jakieś detale. W końcu każdy chce wiedzieć, czy Magnus zrobił coś złego. I tak jak świat i pomysł czerpie garściami z Dark Heresy i innych systemów wydawanych w tej serii swego czasu, tak mechanicznie jest to dziecko Warhammera Fantasy w odsłonie czwartej edycji. W Imperium Maledictum zagracie grupą działającą w sektorze mahariańskim, pod przywództwem osoby, która jest nazywana patronem lub patronką. I właśnie na początek przejdę przez ten bardzo ważny element sesji w tym systemie. Dowiecie się, jak stworzyć osobę patronującą, a na innych nagraniach przejdę przez poszczególne frakcje, z jakich ta osoba się wywodzi. Zatem zapraszam, byście posłuchali, co mnie jara w Imperium Maledictum. Każda grupa ma gdzieś swój początek, więc Imperium Maledictum nie ma inaczej. Podręcznik podstawowy stwierdza dosłownie, że pierwszym krokiem niebezpiecznej przygody w sektorze mahariańskim lub dowolnym innym, jaki stworzycie, będzie wspólne tworzenie osoby, która objęła wasze postacie patronatem. Na pierwszy ogień pójdzie osoba patrona i jej wpływu na drużynę w naszym nagraniu. I właśnie kogoś takiego trzeba stworzyć przed wyruszeniem w osnowę. Ale co to znaczy? Co to dokładnie znaczy? Czy to jest tylko klimatyczny zabieg, by zakapturzona postać w barze bardziej oddała klimat Warhammera 40 000? Otóż nie. Patron w tym świecie jest wysoko postawioną osobistością, która jest w jednej grup, organizacji lub sił imperialnych, zwanych w podręczniku frakcjami. Jest to wasz mocodawca, zleceniodawca, dobroczyńca i osoba, która będzie wymagać wyników.
Albowiem wasze postacie są jej potrzebne w realizacji jej celów. Na tyle potrzebne, że zostały w ten czy w inny sposób wydobyte ze swoich poprzednich żyć i nagrodzone, a może ukarane, bo jednak ignorancja jest cnotą pod światłem Astronomikonu, szerszym spojrzeniem oraz możliwościami działania. Świat 41. milenium w Imperium Człowieka jest bardzo hierarchiczny, kastowy i monotonny. Pokolenia ludzi rodzą się tylko po to, by bez szemrania wykonywać jakąś czynność, choćby zupełnie dla nas bezsensowną. Na światach agrarnych można choć kapustę sadzić, a w takim mieście kopcu czy na pokładzie statku międzygwiezdnego pilnować jednego zaworu. Wszelka własna inicjatywa, ciekawość, podważanie status quo jest podejrzane lub zwyczajnie piętnuje was jako przestępców i heretyków. Lecz nie tyczy się to tylko klasy robotniczej. Równie dobrze można spędzać swoje życie przekładając i stemplując niekończącą się stertę papierów, czy próbować przesłać przez otchłań kosmosu wiadomość, póki mózg wam się nie wygotuje. I wtedy, gdy czekacie na kolejną kontrolę, która ma stwierdzić, czy czas otworzyć się na karierę mechanicznego serwitora, przybywa ona. Postać, która wyciąga do was rękę. Unosi ponad znój, wkłada w dłoń błyszczące zabawki, czasem bombę w cholerę mózgową. I wrzuca was w jeszcze większe gówno. Ale dla dobra imperium, rzecz jasna. Tak więc instytucja patronatu to jednocześnie przepustka na szerokie wody imperium, ale też metody działań, obowiązki, rywale oraz źródło nowego celu w życiu. No, chyba że jesteście z imperialnego sierocińca i od samego początku marzycie o męczeńskiej śmierci. Wtedy to jest w pakiecie. Zawsze. Jak zatem robi się takiego patrona? Przede wszystkim wybierzecie jego frakcję. Patron lub patronka jest wysoko postawioną osobistością w wybranej organizacji. Daje to pozytywną reputację z daną frakcją, a reputacja jest wszystkim, bo będziecie mogli korzystać właśnie z tej reputacji swojej szefowej czy szefa, co w tym zamkniętym i skostniałym świecie znaczy naprawdę wiele. Można być zwerbowanym pod kogoś w następujących frakcjach. Adeptus Administratum, czyli biurokracja imperialna. Adeptus Astra Telepathica, urząd do spraw psioników. Adeptus Mechanicus, kościół maszyny z mechanomackowatymi kapłanami. Adeptus Ministrorum, jedyny słuszny urząd wiary imperialnej. Astra Militarum, czyli znana i lubiana gwardia imperialna. Navis Imperialis, czyli marynarka imperialna. Półświatek to dla tych, którzy lubią wykazywać więcej własnej inicjatywy.
Inkwizycja? Dla tych, którzy ową poprzednią inicjatywę tępią i kontrolują wszystkich pozostałych. Na sam koniec dynastia wolnych kupców, czyli navigare necesse est, no ale jak ma się patent imperialny. Frakcję można wylosować i patrząc na szanse procentowe, najprawdopodobniej traficie w czułe ramiona inkwizycji. Na drugim miejscu ex aequo są Adeptus Mechanicus i Gwardia Imperialna. Zaś najmniej grup operuje pod egidą Adeptus Astra Telepathica i wolnymi kupcami. Wybierzcie funkcję patrona i są to konkretne pozycje lub urzędy w danej frakcji, które piastuje właśnie osoba wam patronująca. Określają jej rolę i profil działalności, ale także możliwości i wpływy. Definiują też zalety i brzemiona, jakie będziecie mieli na swoich przygodach. Same frakcje i funkcje omówimy w kolejnych filmach. W punkcie trzecim ustalacie motywację patrona. To definiuje element, który opisuje wartości takiej osoby, pcha ją do działania, ale też określa jej styl. Więc może są to zasoby, czyli poszerzanie i ochrona mienia, niekoniecznie nawet spowodowane chciwością, bo może chodzi o zabezpieczenie ich dla imperium. Skoro dbamy już o kieszeń, to też jest reputacja, sława, postrzeganie. Znów niekoniecznie osoby patrona, może zwyczajnie robi to wszystko w imieniu swojej sekty, loży czy klubu sportowego. Tej triady dopełniają informacje. Można budzić grozę i mieć ją czym wyegzekwować, ale jednak kluczem jest wiedzieć wobec kogo i w jaki sposób. Ignorancja jest błogosławieństwem, ale informacja jest orężem. Ewentualnie może chodzić o konflikt, czyli wyznawanie zasady, że silniejszy może więcej. No i niekoniecznie ma się ograniczać. Ale może jednak to jedność, gdy patron dąży do holistycznego wzmocnienia różnych filarów imperium. Albo do bezwzględnego ucięcia głowy tym, którzy je podkopują. Efekt końcowy jest ten sam. Te motywacje nie określają konkretnych metod ani szczegółowych celów, to jest to bardziej ogólna kategoria. A jeśli żadna z pięciu wymienionych nie działa w waszym przypadku, zawsze można wymyśleć swoje. W kolejnym punkcie ustalacie naturę. Jakim człowiekiem jest patron czy patronka? Jaki mają charakter? Czemu macie zimne poty na myśl o kolejnym zdawaniu raportu? Czy jest agresywny jak polityka trybutu w imperium, a może flegmatyczny, niczym statki z zaopatrzeniem dla wojska? Pragmatyczna patronka wciąż powtarza, że nie ma problemów, są tylko wyzwania. Ale zapalczywa i pełna entuzjazmu, niczym handlarz paliwem do miotaczy ognia przy wizycie inkwizycji, może wymagać coraz więcej. Jeśli nie możecie się zdecydować lub wylosować, to zawsze możecie być enigmatycznymi.
Gdzie imperator jeden wie, co siedzi za profesjonalnym uśmiechem numer 5. W kolejnym punkcie gracze wybierają zalety patrona, czyli coś jednak z tej pracy trzeba mieć. Przede wszystkim ustalacie kwotę wynagrodzenia, jaką postacie dostają w formie środków za każdy terański dzień. I tak u kogoś skąpego dziennie stać was na wypasiony autopowóz z szoferem między piętrami kopca, ale tylko w jedną stronę. Ale na standardowym poziomie opłacacie już nawet powrót z tej wycieczki, więc sąsiadowi oko zbieleje. Jak zarabiacie nieźle, to nie tylko pojeździcie, ale też wbijecie do znakomitej restauracji na kolację, no bo po co jeździć za darmo? Zaś w wersji na bogato do tego dodacie sobie jeszcze apartament na jeden dzień i pomoc jakiegoś lekarza, co wam zgagę po tej kolacji wyleczy. Drużyna dostaje także jedną zaletę wynikającą z funkcji oraz możecie wybrać inne, stanowiące zaplecze i wpływy patrona użyteczne dla drużyny. Pizza z dowozem, okręt będący w stanie zniszczyć planetę, jasne, jeśli tylko dobrze wybierzecie. Lista sugerowanych zalet jest przypisana do funkcji, ale dobierajcie do obrazu i pomysłu na przygodę. Nie ma nic za darmo. MG w sekrecie wybiera brzemiona patrona, bo inaczej byłoby nudno. Są to zazwyczaj bardziej narracyjne problemy, ale potrafią też zmienić reputację lub w inny sposób uderzyć nie tylko w świecie fikcji, ale też po karcie postaci. Podobnie jak z zaletami, lista sugerowanych brzemion jest przypisana do funkcji. Kolejnym krokiem jest określenie pochodzenia i wpływów patrona. Określacie źródła pozytywnej i negatywnej reputacji. To pierwsze wspólnie, to drugie już mistrz gry sam lub mistrzyni gry. To jest zwłaszcza wesołe, gdy wpadacie z imieniem na ustach i wcale to nie pomaga, bo kiedyś wasz szef pożyczył ulubiony miecz łańcuchowy od kogoś i nie oddał do tej pory. Dodajecie także detale, imię, wygląd, całą resztę, która z takiego konceptu, takiego bata imperialnego nad głową zrobi wam człowieka nad wami. Wszak przed Złotym Tronem wszyscy ludzie są równi. Niektórzy mają najwyżej bardziej bolesną drogę. Tworzenie patrona czy patronki powinno zaangażować wszystkich, bo też wszyscy będą potem działać w środowisku zdefiniowanym mocno przez taką osobę. Dodatkowo przygadajcie sobie oczekiwania, by komuś nie włączyły się stany lękowe spowodowane podobieństwem do kierowniczki z pracy. Zatem, czy osobę patronującą stworzycie, czy wylosujecie, to będzie pierwszy krok w butach postaci w Imperium Maledictum. W przygodzie, która jest na naszym kanale, powstała Solaria Potocka, wolna kupczyni, która nad wyraz ceniła informacje, lecz dzieliła się nimi bardzo oszczędnie, chowając swe działania za enigmatyczną maską. A wy? Podzielcie się w komentarzach, jakich to patronów lub patronki mieliście na swoich sesjach. Dzięki i do zobaczenia w Imperium Człowieka.